Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, bardzo serdecznie po przerwie, czyli po moich krótkich wakacjach. Wy oczywiście przerwy nie mieliście, postarałam się o to, żeby każdego dnia był filmik poza poniedziałkiem, kiedy obrabiałam dla Was wszystkie vlogi. No ale dobra, nie będę się rozgadywać. Czy Wam też się wydaje, że wyglądam, jakbym do ślubu szła? Jestem w tej sukience, może ja się podniosę. O Jezu, ciężko mi się podnieść. W tej sukience, wiecie, a w całości Wam się i tak nie pokażę. Zobaczycie w strojach dnia. Tak mi się spodobało, jak wyglądałam w dobieranym warkoczu i w takich kolczykach, że ubrałam się dzisiaj tak samo. E, naprawdę, tak od góry jakbym do ślubu szła. No ale nic, e, trudno. Więc takiej ślubnej kreacji zapraszam Was dzisiaj na filmik, na denko kosmetyczne. Kilka bubli oraz kilka nowości, e, które sobie zakupiłam. No więc tyle. E, przechodzimy do tematu. Zaczniemy od denka, więc e, po kolei. E, pierwsze opakowanie e, tamponów e, normal, po prostu zużyte. E, kolejną rzeczą e, i takim maleńkim oszustwem, dlatego że tego produktu jest tutaj odrobinkę, jak widzicie, e, jest to e, płyn micelarny, może po polsku, płyn micelarny dla wszystkich typów skóry i jest to Nutra Effect z Avonu. E, co mam na... E, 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 pięknie mówię. E, co mam e, do powiedzenia Wam na ten temat? Ja Wam powiem, że dlatego pokazuję, że to jest małe oszustwo, bo jeszcze troszeczkę go jest, bo nie będę czekała e, do kolejnego denka, bo to jest troszeczkę bez sensu. Więc ja sobie go dzisiaj, najpóźniej jutro, no raczej jutro, e, zużyję, bo ja stosuję go i rano, i wieczorem, przemywam tym buźkę. Bardzo mi pasuje, bardzo, bardzo fajny produkt i na pewno jeżeli będzie w jakiejś fajnej promocji, to ja po niego sięgnę. Chociaż Wam powiem, że ja lubię e, zmieniać sobie po prostu te wody micelarne czy toniki do twarzy, więc myślę, że nie szybko, nie prędko po niego sięgnę, ale jednak, yy, chociaż dla mnie zdecydowanie lepszym kosmetykiem był płyn micelarny oliwkowy z Ziai lub tonik ogórkowy z Ziai, więc myślę, że prędzej się wybiorę do Ziai niż zamówię w Avonie ten płyn, chociaż bardzo fajny płyn micelarny, fajnie domywał resztki makijażu. Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą, kolejny szampon Schauma bez silikonów i nie wiem jeszcze czego tam, a wszystko po niemiecku niestety. To jest ten taki połysk na włosach i tak jak już Wam nieraz mówiłam, naprawdę daje połysk na włosach bardzo ładnie, włosy są takie sypkie, ale powiem Wam, że y, wykończyłam go i y, jeszcze jeden mam do wykończenia, takie zapasy zrobiłam atomowe, co mnie bardzo irytuje, bo nie wiem po co ja tak zrobiłam, ale powiem Wam szczerze, że lubię zmieniać szampony, a teraz ciągle myję takim na porost włosów szamponem, więc raczej po niego nie sięgnę, ale bardzo fajny szampon. Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą i tu również małe oszustwo, ale to nie jest oszustwo, bo w środku wlany mam jantar, którym spryskuję sobie skórę głowy.
A wykończyłam ekspresową odżywkę bez spłukiwania, wzmocnienie i energia, włosy osłabione i wypadające. Bardzo fajna odżywka bez, bez spłukiwania z mister Potters. Naprawdę fajna odżywka, fantastycznie włosy pachną, fantastycznie się rozczesują. Stosowałam ją zarówno na mokre, jak i na suche włosy i częściej na suche. Po prostu jak sobie o tym przypomniałam, w ciągu dnia spryskiwałam tym włosy. Ułatwia rozczesowanie, co jest prawdą. Włosy osłabione i wypadające, ja tam wzrostu i wzmocnienia włosów nie zauważyłam. W przeciwieństwie właśnie do zawartości teraz tej buteleczki, czyli do odżywki z Jantar. Ale y, ogólnie odżywka sama w sobie bardzo fajna za niewielkie pieniążki, bo ja chyba za nią dałam jakieś siedem osiem złotych. Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą jest Summer Glow Nutrish, y, Nutrition Lotion i to jest balsam brązujący do ciała. Ostatnio zaczęłam go stosować namiętnie, powróciłam po prostu do tego. Mam jeszcze kolejne opakowanie, które właśnie wczoraj zaczęłam od Agnieszki y, i uwielbiam ten balsam. Uwielbiam balsam, ale właśnie ten do... Y, y, ja mam tu Fair to Medium Skin, czyli jasna do mm, takiej średniej y, tonacji skóry, a powiem Wam, że zdecydowanie bardziej wolę ten do ciemnej e, karnacji, co jest dziwne, ale powiem Wam dlaczego, bo ten do jasnej śmierdzi, ten do ciemnej nie śmierdzi, przynajmniej u mnie tak to jest, nie ma tego zapachu, tego samopalacza, naprawdę daje piękne po trzech dniach, jesteście pięknie opalone, takie muśnięte słońce, no jak widzicie, ja w tej chwili taka jestem, chociaż dekolt sobie naprawdę opaliłam w górach i twarz, e, z czego się nie za bardzo cieszę, bo twarzy nie opalam. Ale dobra, mniejsza z tym. Przede wszystkim lubię smarować tym nogi, bo nogi naj, najciężej się opala. Nie wiem, czy Wy też tak macie. Ja tak mam zawsze. No i co? Po prostu uwielbiam ten produkt. Jeżeli... Przepraszam, odbiło mi się. Przepraszam najmocniej. Jeżeli możecie zobaczyć, już jedna z Was mi powiedziała, kurczę, mówisz, że nie pamiętasz ceny, przecież masz ceny na dole. To nie ceny, kochane, tylko ja na niektórych produktach naklejam sobie, no na niektórych, na szamponach nie naklejam, o, ojeju. Woda micelarna też to ma i cała reszta produktów kosmetycznych albo pielęgnacyjnych. Naklejam sobie takie naklejki z datą, z datą yy, tego dnia, którego otwieram dany kosmetyk, żeby widzieć, jak długo po prostu go zużywam i mieścić się w terminach ważności. O tyle. Czyli ten na przykład otworzyłam trzynastego marca i go skończyłam marzec, kwiecień, maj, no w porządku, trzy miesiące, a może być otwarty dwanaście miesięcy, więc spoko, loko, lucy, spontan. Dobra, więc wykończony kolejny produkt. Kolejny wykończony przeze mnie produktem jest kolejna ta sama pasta Max White One z Colgate. To jest ta taka niebieska pasta, która ma powodować takie mm, wizualne bielsze zęby i ona naprawdę to robi. Oczywiście takich białych zębów jak moja sukienka, no ja nigdy mieć nie będę. Ja mam taką bardziej żółtawą kość zębów. Mm, kość zębów, tak się w ogóle mówi? Kość zębową? No mniejsza z tym. Mam bardziej takie żółtawe zęby. W kamerze wydają się one bielsze, co bardzo mnie cieszy, ale faktycznie ona tak jakby wizualnie wybiela te zęby, więc ja ją bardzo lubię. Po prostu myję nią ząbki, ząbki codziennie.
Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą jest Avon Dark Orchid i Raspberry, czyli płyn do kąpieli, taka czarna orchidea i malinki. Powiem Wam, że zapach boski, zapach przepiękny, ale mm, wysuszał moją skórę i przez to, przez to właśnie do tego produktu nie wrócę. To jest Avon, ale zapach jest boski, zapach unosił się w łazience, po prostu jeszcze następnego dnia rano czułam ten zapach w łazience, więc zapach jest boski. Ale no nie kupuję płynu do kąpieli dla zapachu. Ja nie wiem, czy on miał cokolwiek powodować, poza tym, że robił pianę, bo tutaj producent nie obiecuje nawilżania, ale ja raczej tego szukam w płynach do kąpieli, więc do tego produktu nie wrócę. Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą i ulubieńcem, on był już ulubieńcem w którymś miesiącu, jest to kuracja dermatologiczna z Ziai, natłuszczający olejek myjący do kąpieli pod prysznic. Skóra atopowa, niemowlęta, dzieci, dorośli. Powiem Wam, że mój synek uwielbia, w sensie jego skóra uwielbia ten produkt i moja skóra uwielbia ten produkt. Fantastycznie myje się tym olejkiem, pozostawia taką e, nawilżoną skórę, ale nie tłustą właśnie, bez problemu później e, wycierać się ręcznikiem. Fantastyczna rzecz, naprawdę fantastyczny produkt i ja na pewno po ten produkt sięgnę i do niego powrócę na pewno. E, kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą i tutaj też jest malutkie oszustwo, kurczę, co ja w ogóle odcinek Was oszukuję, dlatego że ten krem mam też na jeszcze jedno jutro poranne użycie, ale już Wam pokazuję, bo nie chcę przechowywać tych kosmetyków i trzymać ich do kolejnego denka. Jest to krem, który serdecznie polecam i polecam Cornelii Kaki Koko, która w ostatnim filmie właśnie mówiła, czy możemy jej polecić jakiś krem o konsystencji żelowej do cery mieszanej. Ja mam cerę mieszaną, czasami tłustą właśnie na brodzie i na nosie. Ja czoła nie mam tłustego, ale tylko nos i brodę, a resztę bardzo sucho, bardzo suche, suche czoło, bardzo suche policzki. Krem był genialny, nawilżający, odświeżający żel krem. Po prostu genialny krem. Fantastycznie się wchłaniał, fantastycznie nadawał się pod makijaż. Zapach jest bardzo miły. Nutra efekt z tymi nasionami chia i właśnie konsystencja taka żelowa. Ja jak go wklepywałam w twarz, za chwilę po prostu twarz już była nawilżona, nie tłusta, no fantastyczny. Ja uważam, że krem jest super ekstra godny polecenia. Ja nie wiem, czy tu cokolwiek widzicie, mam nadzieję, że tak. Oczywiście w opisie macie wszystkie te produkty, które tu, o których tutaj mówię. Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą mm, HIPP, oliwka do ciała, mm, to, to akurat niemiecka wersja. Już Wam nawet nie wiem w ogóle, czy cokolwiek mówić. Olejek z migdałów mówi sam za siebie. Ja nie znam oliwki. Jeżeli znacie, to proszę powiedzcie mi, która ma tak naturalny skład, najbardziej naturalny skład z oliwek, które ja mm, kiedykolwiek używałam, czy miałam w swojej ręce, żeby przeczytać właśnie e, z tyłu ten opis. E, dla mnie niesamowicie krótki i fantastyczny skład i więc mi powiedzcie, czy którakolwiek oliwka bije tą. Bo jeżeli tak jest, to chętnie przetestuję, ale no mówię Wam, trzeci rok chyba, trzy lata, trzy lata ma mój syn, ja w ciąży byłam dziewięć miesięcy, prawie cztery lata na okrągło. Kończy się, kupuje nowe, kończy się, kupuje nowe. Boska.
Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą jest jedna odżywka z Jantar, odżywka z wyciągiem z bursztynu, tak jak właśnie Wam mówiłam. Drugą mam przelaną, jak Wam pokazałam, w ten pojemniczek. Trzecia jeszcze cała, czeka na mnie w łazience. Ona ma sprawić, że przez trzy tygodnie, po trzech tygodniach włosy nam będą, jak to się mówi, odżywione, będą lepiej rosły i tak dalej. Dla mnie ta odżywka, ja leję jej bardzo dużo, bardzo dużo wcieram w głowę, starcza na tydzień, więc dlatego mówię o trzech odżywkach. I już ją dawno wykończyłam i powiem Wam, że jest genialna. Ja już zrobiłam sobie przerwę w stosowaniu jej na tydzień i powróciłam znowu do tego, mam nadzieję, że nie zaszkodzę, bo tutaj piszę, że wcierać codziennie w skórę głowy przez trzy tygodnie, po kilku dniach przerwy wznowić kurację. Aha, no to okej, miałam kilka dni przerwy, bo jechałam w góry i przed górami jeszcze jej nie używałam, więc super ekstra. Ja Wam serdecznie polecam, włosy mi przestały wypadać, naprawdę włosy mi przestały wypadać, a co najważniejsze, z czym ja miałam problem, kiedy je czesałam, łamały mi się takie kawałki włosów i już nie ma to miejsca. Zadziwiające, bo myślałam, że ona tylko od skóry głowy wzmacnia, a nie na przykład końce, ale jednak, a może to ten szampon Radical, po prostu połączenie tych dwóch produktów Jantar, dla mnie yy, odkrycie roku. Naprawdę odkrycie roku. Kolejnym, dobra, ja później Wam to pokażę, Ostat-, na ostatnim, yy, na ostatnim miejscu. Yy, właśnie, tutaj mam kolejną yy, odżywkę z Jantar już, yy, tak jak mówiłam, właśnie przelaną yy, i wykończoną. Jeszcze nie wykończoną, przepraszam, ale już się pozbyłam, pozbywam opakowania. Kolejnym wykończonym przeze mnie kremem, wykończyłam go prawie że na równi z tym kremem na dzień. Krem fantastyczny, ja po prostu trafiłam na kremy w dziesiątkę. Teraz używam serii Anew, tej różowej, którą też uwielbiam. Ja nie wiem, czy ja nie mam, przestałam mieć problemy z dobraniem do siebie kremu, no nie wiem. Ale już Wam o tym kremie mówiłam, też w ulubieńcach. Jest to BIOCURA, czyli krem dostępny w Aldi, w sklepie Aldi. Ja je kupiłam w Niemczech, to są bardzo niedrogie kremy. Jedna z widzek, dzięki rekomendacji jednej z widzek zakupiłam ten krem. Napisała mi, że ten kremy w jakimś tam testach wypadły lepiej niż kremy Nivea Garnier, ale też kremy z, bio, z Biodermy, przepraszam, BIOCURA chciałam powiedzieć. Ja sobie kupiłam Anti-Aging Nacht Krem, czyli krem na noc, nawet nie patrzyłam do jakiego to jest wieku. Ja bardzo lubię takie silnie skoncentrowane kremy na noc. Bardzo miłe, kremowy zapach, przepiękny. Ja go zużyłam w przeciągu, już Wam powiem, również na trzy miesiące mi starczył ten krem, niecałe dwa i pół. Fantastyczny krem, fantastyczny krem do twarzy. Ja na pewno zasięgnę jeszcze po produkty tych Biokury, bo ta sama Wicka polecała mi również płyn micelarny czy tonik, muszę to jeszcze doczytać, co to było mi polecane i na pewno się po to wybiorę. U nas dwa siedemdziesiąt albo dwa pięćdziesiąt euro takie opakowanie. Nie u nas, ja mieszkam w Polsce, jeżeli byście się znowu pytały, bo ciągle pojawia się to pytanie, ale dosłownie do granicy z Niemcami, do przejścia granicznego mam dziesięć metrów, dziesięć kroków, piętnaście max. A do Aldi mam siedem kilometrów, czyli bliżej niż do marketów polskich, do których mam trzynaście kilometrów.
Kolejny wykończony przeze mnie kremem i hitem, po prostu hitem, jest New Clinical i jest to ten podwójny program liftingujący okolice oczu z Avonu. Cudowny, z jednej strony mamy żel, z drugiej strony mamy krem, tak się dzieliły dwie komory. Żel dłużej stosowałam niż krem pod oczy. Fantastyczny, ja mam już drugie opakowanie, ale teraz stosuję inny krem, bo chcę go potestować, ale do tego kremu z pewnością wrócę, bo jest to jedyny krem, dzięki któremu nie zapominam o pielęgnacji mojej skóry pod oczami, a bardzo często o tym zapominałam i moje kremy prędzej się przeterminowywały, przeterminowywały. Nie wiem, czy to jest dobrze, yy, dobrze, nieważne. Yy, prędzej właśnie się przeterminowały niż ja je zużyłam, więc yy, to jest krem, który sprawił, że używam go codziennie rano i wieczorem. Jest fantastyczny, fantastycznie się wchłania, nie ma problemu nałożenia później yy, korektora pod oczy. No fantastyczny, fantastyczny krem. Ja tam efektu liftingu nie widziałam, ale już bardzo chciałabym działać właśnie e, również na tą skórę pod oczami. Kolejną wykończony, kolejny wykończony przeze mnie produkt, malutka Nivea i ja po prostu ją używałam do rąk na noc. Nie ma co tu za dużo się opowiadać, ja lubię kremy Nivea. Kolejny wykończony przeze mnie produktem, też tutaj naklejka, jest korektor, którym byłam zachwycona. Korektor z Bell, wszystko się pościerało, dlatego tu nawet nie ma co Wam zoomować. Korektor z Bell Hypoallergenic, z tej serii Hypoallergenic, mój numerek to był zero jeden, po prostu najjaśniejszy. Ja nie wiem, czy to było zero jeden, no wszystko się pościerało, ale to był najjaśniejszy kolor. I jak Wam pokazywałam ten Bell mm, Multi coś tam, ciemniał pod moimi oczami, był okropny. Tak ten Hypoallergenic albo Bell, ten z Bee Beauty z Biedronki po prostu, dla mnie jest bardzo jaśniutki, tak jaśniutki, jak jest nałożony, nałożony pod oczy, taki właśnie zostaje na tej twarzy i nic tam nie ciemnieje. Więc dla mnie fantastyczny kosmetyk, ja go używam bardzo, bardzo, bardzo długo, nawet nie wiem, czy nie dłużej niż data, dlatego że to jest śmieszne, nakleiłam sobie tutaj naklejkę, kiedy go otworzyłam, a mm, wszystko się pościerało i w sumie nie wiem ile, w jakim czasie trzeba było go zużyć, no ale trudno. Zużyłam w końcu. Kolejne, dobra, tutaj te zatyczki od świeczek, nie wiem, co one w ogóle tutaj robią. I ostatnimi rzeczami, aha, jeszcze Wam pokażę wosk wykończony przeze mnie, Clean Cotton, czyli takie świeże pranie, czy świeża bawełna raczej bym powiedziała. No tak, ale tu chodzi o takie, czy świeża bawełna, taka czysta bawełna. Tu chodzi raczej chyba o czyste po prostu pranie. I bardzo przyjemny zapach, ale dla mnie zdecydowanie do łazienki, czyli do miejsc takich, mm, nie było mi miło, kiedy go paliłam w pokoju. Wolałam zdecydowanie ten Sunset coś tam, albo Ginger Dusk, chyba tak. Te dwa bardzo mi się podobały, bardzo, ale dobra. I teraz przechodzimy do maseczek. Chciałam Wam pokazać maseczki, które zużyłam, kremy, które zużyłam, próbeczki, które zużyłam. Maseczka czekoladowa, fantastycznie. Ja powiem Wam, że ja nic nie rozumiem, bo to wszystko piszę po niemiecku. Stosowałam ją tak, jak Tu dobrze zrozumiałam, przez dziesięć minut na twarzy ją trzymałam, czy tam piętnaście. Czekoladowa maseczka, która zdecydowanie jest naprawdę czekoladowa i słodka. Ja ją dostałam od Wicki, która mi napisała właśnie, że jest smaczna i to prawda, ja ją specjalnie sobie polizałam, smakuje czekoladą. Fantastycznie pachnie, fantastycznie działała, bo dla mnie po prostu bardzo ładnie nawilżyła moją buźkę. Ja nic więcej od maseczki nie oczekuję, więc maseczka, którą możecie dostać, z tego co wiem, w D M-ie w Niemczech. Kolejnym wykończonym przeze mnie produktem jest kolejna maseczka Freeze Stop Keratin Repair. Ja ją wykończyłam w górach właśnie teraz, kiedy byliśmy, nałożyłam sobie ją na włosy po basenie. Ja bardzo lubię, że Wam mówiłam, mam pełnowymiarowe opakowanie tego produktu. Zapach boski, włosy są takie lejste i ją dostaniecie w Biedronce, nie wiem czy jeszcze są, ale Perfect Me Freeze Stop i Keratin Repair. Maseczka do włosów, bardzo lubię. Kolejnym wykończonym produktem jest maseczka, maseczka, którą dostałam od Agnieszki. Fruit Sorbet Antioxidant Peel Off Mask i była to taka antyoksydacyjna, chyba tak się to mówi, idealna do każdego rodzaju skóry. Mm, e, owocowy sorbet, peel off, czyli ta, wiecie, co ją tak ściągacie. Ja ją miałam we vlogu, ona taka jest bardzo czerwona właśnie na twarzy. Bardzo fajne uczucie było po tej maseczce, bo takiej skóry napiętej jak po liftingu, powiem Wam. Czy ona tam była antyoksydacyjna, tego nie wiem, bo tego trudno mi to sprawdzić. Kolejnym wykończonym produktem chusteczka antybakteryjna, wykończyłam takich chyba z dziesięć na wyjeździe. Bardzo fajna i przydatna rzecz, bo ja nieraz sobie czyściłam nią telefon, dziecku ręce wycierałam i różne inne przedmioty. Kuracja dermatologiczna, ta, ten sam produkt, który pokazywałam Wam w pełnowymiarowym opakowaniu, wykończyliśmy na wyjeździe, mój synek dokładnie tego używał. Kolejna rzecz, którą pierwszy raz stosowałam, również dostałam ją od Wicki, balsam pod prysznic, twarz, ciało, włosy. Ja tylko na ciało nakładałam. Jest tu olej z orzechów brazylijskich i makadamia. Jeden z najpiękniejszych zapachów balsamów, jakie miałam. Naprawdę. Keratynowa odbudowana skórka. Ale ja Wam powiem, że dla mnie balsamy pod prysznic, które nakładamy, musimy poczekać minutę pod tym prysznicem, potem spłukać, są ciężkie do używania. Ja, je uży-, ja właśnie go użyłam na wakacjach teraz, ale powiem Wam, że wolę zdecydowanie wyjść z prysznica i się po prostu czymś nasmarować. Ja stałam pod prysznicem, zamknęłam wodę, wysmarowałam się i stałam. I nie wiedziałam w ogóle, co mam ze sobą zrobić, czekałam, czekałam, czekałam i na pewno minuta nie minęła, już to spłukałam, więc trudno mi powiedzieć cokolwiek o działaniu, ale powiem Wam, że zapach był obłędny. Te orzechy makadamia i orzechy brazylijskie i yy, karite. No po prostu coś cudownego, zapach obłędny. Kremik, który wykończyłam i trudno mi cokolwiek o nim powiedzieć, bo był po prostu przyjemny. Nie wiem, czy wydałabym tyle pieniędzy na niego. Jest to krem z Clarins i ja miałam, ten kremik był dołączony do gazetki od Agnieszki, którą mi ona właśnie sprezentowała mi paczkę i właśnie w niej była gazeta, a w gazecie był ten kremik. Chciałam go sobie przetestować, więc wzięłam sobie go w góry. Multi-Active, tak jak powiedziałam, z Clarins. Ja nie wiem, czy on cokolwiek robił. Mnie po prostu buźkę nawilżył, ja go nakładałam pod makijaż i fajnie się pod makijażem sprawdzał. Nic więcej na ten temat nie powiem.
Kremik, który bardzo chciałam mieć w pełnowymiarowym opakowaniu, ale znam bardzo dobre kremy za jedną dziesiątą ceny tego kremu, więc na pewno się na niego nie skuszę, ale bardzo fajny krem. Kremik na noc Idealia Skin Sleep, ja go również dostałam od Wicki. Do przetestowania, naprawdę niesamowity krem. Czułam, że w nocy moja skóra po prostu się odbudowuje, regeneruje. Naprawdę to czułam, a ja bardzo lubię czuć takie coś. Właśnie. Więc Idealia Skin Sleep z Vichy. Nie sięgnę po niego, bo jest za drogi. Kolejnym produktem wykończonym skoncentrowany krem oliwkowy fotoochronny S P F dwadzieścia. Ja go stosowałam na dzień w górach. Bardzo fajny krem. Właśnie przez te S P F dwadzieścia i cała ta seria, uważam, zielona oli-, zielonej oliwki jest godna polecenia. I ostatnim wykończonym przeze mnie produktem, już wam, produktem jest wam, już wam go pokazywałam w teście podkładów. Ja nie wiem, czemu jestem taka zaśliniona, jakbym o jedzeniu mówiła, tak mi ślinianki pracują. Nie wiem, czy bym chciała zjeść, tak mi się, nie wiem, o co chodzi. A może jestem głodna po prostu. dwieście Nude mój kolorek, znaczy kolorek jaki dostałam, Skin Match Protect Foundation z Astor i to, tą próbkę stosowałam mm, dla Was właśnie w teście podkładów. Bardzo mi się podobał, bardzo mi się podobał, chociaż faktycznie odcień nie jest mój, chociaż może teraz jak się opaliłam, to właśnie byłby mój, ale powiem Wam, że mm, bardzo fajny podkład. I ja Wam podlinkuję na dole, pozostawię Wam link do testu tych podkładów. Tyle. To tyle wykończonych moich produktów. Został mi jeden, ale właśnie dlatego chcę o nim powiedzieć, bo przy okazji mówienia o bublach, dlatego że tu mam cały produkt, tu mam zużyty produkt, tu jest szampon, tu jest odżywka. Są to produkty, które ja dostałam w paczce od Wicki do przetestowania. E, bardzo się tym zachwyciłam, jak na to poczułam, bo są to mm, produkty takie organiczne, w stu procentach naturalne, coś fantastycznego. Pomyślałam sobie, ja pierniczę, tu ma być aloes i cytrusy, i tu aloes i cytrusy, fantastyczne produkty. Jak, nie wiem, jak one działały, wam powiem, bo szampon zużyłam do mycia pędzli, bo zapach, zapach wam powiem, pachnie identycznie jak y, cytrynowe kostki toaletowe. Dosłownie. Szkoda, że ja wam tego zapachu nie mogę przenieść, wam tam przekazać, ale i dlatego tej odżywki ja nie wykończę. Nałożyłam ją raz, potem ją płukałam, nakładałam na to kalosa bananowego, bo wiem, że taki zapach pachnie i, tam, i tak ten zapach na drugi dzień się przebijał. No okropny smród. Po prostu smród. Ja nie umiem tego inaczej określić. Dla mnie ja nienawidzę tych kostek, kostek, znaczy tych, wiecie, zawieszek cytrynowych do kibla, do mestosów cytrynowych. Nienawidzę tych zapachów. I to tak pachnie jak cif, o jak cif cytrynowy. Identyko, o właśnie, tak nie jak kostka. No jakbyście sobie cifem głowę myły, okropne. I ten produkt powędruje nie dlatego, że jest taki okropny, tylko dlatego, że znalazła się na niego chętna i powędruje do jednej z moich widzek. I ja Was bardzo proszę, nie piszcie do mnie wiadomości, maili i tak dalej, że Wy byście chciały dostać te produkty, Bo jeżeli dziewczyny, które już się zapisały na listę niechcianych produktów przeze mnie, a one by były tego chętne, e, ta lista jest tak ogromna, słuchajcie, że jeżeli wykończą mi się widzki, które byłyby chętne takich kosmetyków, oczywiście powiem w filmie, słuchajcie, która jest chętna otrzymać takie coś. Na razie wiem, komu to wyślę i na pewno to powędruje w dobre rączki i mam nadzieję, że może u kogoś się to sprawdzi, komuś ten zapach nie będzie tak przeszkadzał. I kolejnym bublem, jaki chciałam Wam pokazać, jest Bell. Przykro mi to mówić, bo dostałam go od e, Joasi, tak, żebym nie pomyliła, od Joasi, która pracuje właśnie w firmie Bell. E, antybakteryjny cover makeup light beige, jak kolorek niby wydawał się super ekstra, to ja Wam powiem, że ja nie wiem, e, czy on jest bublem, jeżeli chodzi o użycie, bo pewnie nie. Ale stał się dokładnie dziś po piętnastu do dwudziestu minutach, ja dla Was kręciłam film i wszystko było jeszcze fajnie, odeszłam i miałam, miałam twarz po prostu pomarańczową, a jest to najjaśniejszy odcień i on też powędruje do jednej z moich widzek. Mm, więc dla mnie bubel. I jeszcze chciałam Wam pokazać mm, dwie nowości, jakie sobie ostatnio zakupiłam. W górach zakupiłam sobie maseczkę do twarzy z y, połczyńską borowiną i masłem shea. Powiem Wam, że się zachwyciłam tą maseczką y, ze względu na jej opakowanie i ze względu na jej skład. Mamy tutaj kaolin, aqua, glicerynę. No ja bardzo lubię, właśnie to Wam chciałam powiedzieć, bo są osoby, którym gliceryna nie służy w maseczkach, mi bardzo służy. Więc y, masło te shea butter, y, olejek jojoba, jojoba, awokado oil, czyli olejek z awokado, macadamia oil, e, mamy tutaj ascorbyl palmitate, dobra, nieważne. Skład jest bardzo fajny, powiem Wam, bardzo krótki, maseczka ma działać antyoksydacyjnie, ale ma też pomagać nam jakby w tych popękanych naczynkach. Może ja tutaj troszeczkę przeczytam, co ona ma robić. Mm, zawiera glinkę czerwoną również, łagodzi podrażnienia, zapobiega rozszerzaniu się naczynek krwionośnych, skóra staje się świeża, gładka i aksamitna. E, używałam ją raz i na razie jestem zachwycona. Maseczka prezentuje się w ten sposób i u mnie była ona do dostania po prostu w hotelu. E, tam w naszym, tak jak mów, powiedziałam, bo nie wiem, bo film mi przerwało, że kupiłam ją sobie za cenę osiemnaście złotych. E, przepraszam. Przepraszam, przesuwam. Ok. I kolejną rzeczą, jaką sobie teraz zakupiłam i mam zamiar stosować, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, jest to ochronny krem do twarzy. Fotostabilne filtry U V A, U V B, dziewięćdziesiąt siedem procent skuteczności w ochronie przeciw wolnymi rodnikami i to jest S P F dwadzieścia pięć. Jeszcze nigdy nie miałam tak małego S P F na twarz, ale jestem bardzo ciekawa, bo nie wiem, czy jest mi potrzebne aż tak duże S P F, tym bardziej, że szukam podkładów, które mają również to S P F. A nawet jak nie mają, ja ciągle używam, bo prosiłyście mnie, prosiła jedna z widzek, żebym powiedziała troszeczkę o e, kremach z filtrami, a ja mam do, do Was prośbę, bo ja stosuję tak, już Wam powiem. Po toniku całej porannej pielęgnacji, kiedy nałożę krem na dzień i poczekam, aż się wchłonie, nakładam filtry, a potem podkład. Czy dobrze to robię? Czy to jest dobra kolejność? Proszę, żebyście mi napisały.
I ja y, od lat chciałam powiedzieć, no na pewno trzy lata stosuję kremik Zen Avonu antystarzeniowy pięćdziesiąt do twarzy. Ja go uwielbiam, bo kompletnie mojej twarzy nie zapycha, nie powoduje żadnych problemów, fantastycznie mogę nałożyć później podkład na to, więc y, no super ekstra. Y, to jest krem, który używam ciągle, ale jestem bardzo zainteresowana tym kremem z Sorai, dlatego że uważam, że Soraya ma bardzo dobre kosmetyki. Jestem ciekawa po prostu, jak ten krem będzie się sprawdzał i ja nie wiem, czy potrzebuję aż tak silnej ochrony pięćdziesiątki. Ja po prostu chronię swoją skórę przed starzeniem się, dlatego używam filtru na twarz. O, to Wam chciałam powiedzieć. I ten kremik prezentuje się w ten sposób. Jest to nowość, ja go kupiłam w Lidlu, bodajże za dwanaście złotych, czternaście do piętnastu złotych na pewno. I jeszcze jedną rzeczą, jaką... Czy ja Wam jeszcze chciałam coś pokazać? I jeszcze jedną rzeczą, a rzeczy się skończyły. No nic, skończyłam filmik. Widzę, że nic więcej Wam nie chciałam pokazywać. No i co? Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, mimo że był mega długi, bo był mega długi i pewnie męczący dla większości, ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobał. E, serdecznie Was zapraszam na kolejne moje filmy. Trzymajcie się cieplutko, ja Was serdecznie pozdrawiam i całuję, przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, którą w sobie mam. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!